Ile kosztuje hala stalowa dla gospodarstwa? To mniej więcej tak, jakby zapytać, ile kosztuje ciągnik, bo odpowiedź brzmi: to zależy. Nie ma jednej ceny, bo każda hala to zupełnie inna historia. Ale zaraz pokażę Ci widełki, przykłady i powiem, co tak naprawdę robi różnicę w kosztach, tak żebyś wiedział, czy liczysz na prostą wiatę na belę, czy magazyn z płytą warstwową, gdzie krowy będą miały lepsze warunki niż niejeden student w akademiku. Najprostsza konstrukcja stalowa, bez ścian, tylko dach, to koszt rzędu pięćset do siedmiuset złotych za metr kwadratowy. Idealne na bele, sprzęt czy jako wiata dla bydła. Kiedy dokładamy ściany, drzwi, bramy, trochę instalacji, koszt robi się większy. Taka typowa hala rolnicza to osiemset do tysiąca złotych za metr kwadratowy i to najczęściej wybierają rolnicy. Trwałe, proste, praktyczne. A jak chcesz mieć ciepło? Płyta warstwowa, izolacja, nowoczesne rozwiązania, to już tysiąc do tysiąca pięciuset złotych za metr kwadratowy. Tu możesz zrobić warsztat, chłodnię, przechowalnię, czy nawet budynek inwentarski. Cena rośnie, ale komfort i funkcjonalność też. Wiecie, hala stalowa to trochę jak traktor. Możesz mieć starą sześćdziesiątkę, jedzie. Ale jak wsiądziesz w nowego John Deere'a, to nagle okazuje się, że orka to prawie przyjemność. Prawie. Podsumowując, ile kosztuje hala stalowa dla gospodarstwa? To koszt od kilkuset do ponad tysiąca pięciuset złotych za każdy metr kwadratowy. W zależności od tego, co chcesz postawić, ale tak, żeby nie zgadywać, najlepiej policz to w naszym kalkulatorze na naszej stronie. Wpisujesz wymiary, wybierasz opcję i do czterdziestu ośmiu godzin masz szacunkową wycenę u siebie na mailu.